Siema, dzisiaj pokażę Wam pierwszy etap zarybiania stawu. Dlaczego pierwszy? Ponieważ w hodowli, do której pojadę, są dostępne tylko gatunki ryb, takie jak karp, lin, pstrąg, a mi zależy, żeby mieć jak najwięcej gatunków oraz kilka większych ryb, aby latem można było łowić je na wędkę. Postaram się jak najwięcej nagrać, lecz nie wiem, czy się uda, ponieważ często właściciele nie wyrażają na to zgody.
No dobra, bo ja bym tak, pojechał szybko do... No i przyjadę i wezmę sobie tam tego własnego.
Z tym linem to tak kurde kiepsko, bo to jest... Lina mogę panu dać naprawdę pięć sztuk, to jest wszystko w ogóle. Więcej panu nie dam lina. Bo po prostu muszę zostawić, obiecałem i... No nie no, są czyściutkie.
O, ładnie, ładnie.
Sześć, dziesięć.
Dziesięć. Jeszcze jedną. Rękę.
Nie, teraz to by chyba dwa.
Przyjechaliśmy właśnie na staw, gdzie wpuścimy pierwsze kupione ryby, a kupiliśmy kroczek karpia, lina, pstrąga, a oczywiście amura. Karpia jest pięć sztuk, lina również pięć, pstrągów też kupiliśmy pięć sztuk i amura również pięć.
Jak widzieliście, ryby zostały przywiezione w workach z tlenem, co zapewniło im bezpieczną podróż i dobre warunki w transporcie. Rybki zostały zakupione ze sprawdzonej hodowli posiadającej certyfikat i mam pewność, że ryby są zdrowe, ponieważ były przebadane. Ryb nie jest dużo, ale nie zapominajmy, że staw też nie jest duży, a ja mam zamiar wpuścić do niego jeszcze co najmniej kilka gatunków ryb. Rybki jeszcze kupię z innej hodowli, zależy mi na jesiotrze, węgorzach, tołpydze. W kolejnym filmie zobaczycie, jak zarybiam oczka. A tymczasem na razie i do zobaczenia w kolejnym filmie.